Witam serdecznie, moim gościem Piotr Witkowski, Honer.
Witam.
Piotr, przegrywacie trzy punkty, które były bardzo potrzebne, nie udaje się zapisać na wasze konto dzisiaj. Dlaczego? Potrafisz wytłumaczyć tę porażkę?
Punkty były bardzo ważne i potrzebne, bo tam chyba trzech porażkach z rzędu i remisie, no to trzy punkty były potrzebne. A u nas co zawiodło? Na pewno skuteczność, bo sytuacje były, stwarzaliśmy je, moim zdaniem przeważaliśmy, tylko skuteczność zawiodła. Nic więcej.
Co się stało z tym Honerem z Orlika, gdzie tam miażdżyliście rywali, jednak ta hala troszkę wam w tym samym składzie, można powiedzieć, nie leży. Czy to chodzi o nawierzchnię?
Możliwe, nie wiemy tego, naprawdę tego nie wiemy, ale gramy dobrze, obrona jest, ale akcje są, podania są, akcje są, ale brakuje skuteczności na hali. Nie wiem, co to jest spowodowane.
Stal Budna Wojowa to drużyna, która tak naprawdę robi niespodzianki w tej lidze. Zaskoczyli wam szczególnym dzisiaj czymś?
Na pewno gra z kontry. Tam chyba pięć czy cztery bramki to była kontra. Podanie od bramkarza Kam- Kamil, Kamil i brameczka.
No właśnie. Tak. No właśnie, ale też gdzie pojawiła się, gdzie się zagubiła wasza tutaj nieskuteczność, bo dzisiaj tych sytuacji bramkowych mieliście mnóstwo. Gdzie się, gdzie zostawiliście swoją skuteczność?
Nie wiem, jak y, mogę śmiało powiedzieć, że chyba na Orliku nam zostało. <laughs>
<laughs> Ciężka sytuacja powoli dla was się robi w grupie, że może być ciężko z awansem do pierwszej piątki, wszak wiesz, że pierwsza liga jest bardzo mocna. Jak się zmotywować na te ostatnie kolejki?
Myślę, że gram, grać swoje, bo w piłkę na to wychodzi, że grać umiemy, skoro mamy mistrza na Orliku. Tylko skuteczność. Jak będzie skuteczność, to myślę, że już będzie lepiej.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.